Witajcie, widzowie. Pewnego słonecznego dnia, gdy montowałem odcinek z opuszczonej willi milionera, świat obiegła smutna informacja, która szybko do mnie dotarła. Mianowicie rozpoczęła się rozbiórka legendarnego poznańskiego ZNTK. Były to wielkie zakłady przemysłowe, które powstały jeszcze w XIX wieku, a podczas PRL-u przeżywały swoje lata świetności i rozrosły się do gigantycznych rozmiarów. Na przestrzeni wielu lat działalności przedsiębiorstwa rozegrało się tam sporo historycznych wydarzeń, a same zakłady stały się legendą Poznania i polskiego przemysłu. Niestety, na początku lat 2000 zakład zaczął mieć poważne problemy, a wkrótce potem upadł, stając się czymś w rodzaju miasteczka widmo w samym centrum Wielkopolski. Obiekt ten stał się koczowiskiem bezdomnych, a także prawdziwym symbolem polskiego urbexu i miejscem wielu niezapomnianych przygód, również oczywiście dla mnie. Tym bardziej ruszyła mnie ta informacja i postanowiłem wybrać się tam raz jeszcze, uwiecznić ostatnie chwile tego niesamowitego miejsca. Głównym celem wyprawy było zdobycie tego, czego nigdy tam nie zobaczyłem, czyli dachu najwyższej hali. Oprócz niesamowitej, nostalgicznej wspinaczki, niestety dorwał nas również pewien przypał, a co dokładnie tam się stało, zobaczcie sami właśnie teraz. Także jeśli odcinek się spodoba, to wiecie co robić. Zapraszam Was także na mojego TikToka i Instagrama, gdzie wrzucam dużo zdjęć i krótkich filmików, a my zaczynajmy.
Tego.
Mamy halę, ale teraz ostrożnie będzie możliwe, że widok na wieżę.
Tak, dalej tam prosto podejdziemy, tam jest kolejne wejście.
Widać, widać, jest zburzone i tam stoi wieża.
No.
Gdzie jest wieżyczka? Ja nie widzę.
Nie z dachu to zobaczymy.
Cicho, cicho. To brzmi jak ta wieża w ogóle.
No, to jest.
I on nie zauważy nas stąd, to niemożliwe.
No, a na razie jeśli to my nic nie robimy na terenie, nie?
No, idziemy dalej.
To chuja nam zrobią.
Tylko w miarę w prawo.
Kurde, właśnie one są ukryte, ale chyba ona na pewno tam jest jeszcze.
Co?
Jest wieża na pewno. Ej, to pootwierali, bo to nie było tak mocno w ogóle. Budka? Co świeże?
Te kable nie są świeże?
O to jest świeżutkie.
No.
Te kable są świeże.
Tak.
Kable świeże, ej.
Ich tu nie było.
Dobra. Tutaj może być czujka, chodźmy od tamtej strony.
Tak, tak, tak.
Ta.
No mi się wydaje, że
Bo to jest do czujki, bo tam jest na panele ten coś.
No.
jakby mieli coś chronić, no to na pewno tą halę.
Tak, dobra, to
Najbardziej.
No.
musimy iść od tamtej strony.
Ta, wejście na dach to będzie przez biura raczej.
Tak, to się udamy z biura.
Się...
Ale ja bym najpierw, wiecie co zrobił?
No.
No.
Poszedł od boku, jeszcze nie wchodził na biuro. Najpierw poszedłbym od boku, żeby zobaczyć, jak się prezentuje w tym momencie główna hala. Zobaczymy, czy tam nie ma żadnej cichej czujki czy czegoś.
Ja mam wadę wzroku, także wam nie pomogę.
No jasne. Ej, ale wyczyścili. Dobra, czekaj. Wyczyszczona hala. Cały gruz sprzątnięty. Zobaczcie.
Sprzątnęli cały gruz. Tak się kończy piękna historia. A tu pusto jest bez tego gruzu. <laughs> Idzie ktoś, ale taki zwiedzający. A, myślę, że tak.
Dobra, tam są ludzi, to chodź.
Mm.
Tak jest bezpiecznie.
Ta, na luzie sobie ktoś chodzi, chciałem mówić. Tylko pytanie jak na ten dach, bo tu opcji słyszałem kilka, nie?
Dobra.
Tutaj patrz, bo ja myślałem, żeby tutaj pod tym oknie wejść, po rusztowaniu tego okna. I tu jest drabinka, już tutaj się można chwycić.
Ej no.
Tędy.
Ej no.
Tylko pytanie, czy to okno jest wytrzymałe.
Możesz spróbować się tak popchnąć.
Nie no, wiesz? No sam spróbuj. Oceń.
Czy mogę? Dobra. Bo ja też tak myślałem o tym kiedyś, nie?
Ta, no to wydaje się dobre.
Nie, jak jedna osoba będzie szła, to na luzie.
To leć pierwszy. Masz kamerę.
Dobra, to... Spoko, czekaj.
Ty, ja nie wiem, czy stąd zejdę w ogóle.
Co jest otwierany?
Co?
To jest taki dziwny hałas.
Otworzę lokomotywy.
A, kurwa, a.
No, no nitro cały czas.
No, ej, dobra, leci chyba.
Kurde, ja nie wiem,
Na luzie. Nie musisz jeszcze jedno wyżej, jeszcze jedno wyżej.
No, widzę właśnie.
Się chwyć.
Kurde, to będzie ryzykowna misja.
Jeszcze jedno, na luzie, żebyś tam był na tej wysokości.
Widzę, widzę. O. Widzę, widzę.
Uważaj, bo to jest całe przegnite to obok.
Które?
To wygląda obok, to przegnite to.
Wiesz, nie wiem, nie powiedzieć. Albo w sumie to możesz wyjść na tą betonową belkę, jeszcze wyżej.
No tu, bo ta strona, tutaj można powiedzieć, tam są szyby to.
No bym dał radę. Tylko nie wiem, też będzie taki hałas, że chuj.
No. Jak nie, to najwyżej możemy od tej strony spróbować.
Ale bym spróbował w sumie tutaj, zobacz, czy wytrzyma.
Uważaj, co wytrzyma, bo to jest całe przegrzebiowe.
Nie powiedziałbym, że to. Tylko ile to
Tylko ile dobra.
Nie. Winy się pokaże.
Jebane, nie, bo ja nie dam rady do
Czekaj.
Ja się cisnę, nie dam rady.
Ej.
Nie.
O Jezu, ej.
Przejdź tędy, jak na drugą stronę.
Widzę. Ale się odpalił lekki lęk wysokości.
Tutaj na się miało.
Nic dziwnego. No, będzie nie jest tutaj wysoko, ale
Tak, dobra.
O Jezu, ej.
Co?
To się tak ruszyło. Nie wiem, czy tutaj lepiej, czy gdzieś indziej lepiej nie wchodzić.
No, może spróbujemy, co?
No, bo to się rusza.
Ewentualnie, bo ty się ruszasz.
Ej, no, to
Ale nie, rusza się ten element.
ewentualnie w inną stronę.
Ale nie, bo to ta owijka się zawsze rusza, nie?
Czekaj, odpocznę sobie.
Elo.
Co robimy?
Kurwa, nie, bo patrz, bo ta owijka, ta coś, to się trzyma tak na tych śrubkach, nie?
Widzę.
To się będzie.
A ty, Paweł?
Ja się ścipciam.
Jak drabinka się nie rusza, to możesz wbijać.
Kurde, mi się tak noga trzęsie, nie wiem czemu.
No widzę, widzę. Ja się ścipciam, ja to wiem akurat.
Jak drabinka się nie rusza, możesz wbijać.
Ja mówię otwarcie. Nie będę kurwa skrył, że się ścipciam zwyczajnie.
Nie wiem, czy ja bym nie poszukał innej po prostu. I najwyżej tu wrócił.
No ewentualnie tak też można zrobić, nie?
No, bo...
To wracamy.
Ta... No wiesz, ja mimo wszystko, nie?
No dobra, najwyżej tu wrócimy.
Bo ja tu...
Jak kurwa nie może wejść?
Kurde.
Nie no, to da radę wejść tylko.
Ja bym dał radę, tylko...
No ja nie mówię, że się nie da.
Ten.
Bo ja akurat to jest to słabi
Kurde, jak tu...
A ja bym po prostu... No przejdziemy dookoła.
Wiktor, jak się chwycisz, to możesz zejść na tą framugę niżej i wtedy będziesz miał łatwiej.
No.
No, tutaj zejść na tą framugę niżej.
Tylko uważaj, bo tam jest tylko jeden tego, nie?
Staraj się, to nie przekładaj całej masy na to.
No, no, no.
Gdzie to masz?
O, to chyba za wysoko dla niego, bo to on się ciała.
Dam radę jakoś.
Nie, to jest dobra, dobra.
Tu coś jest do chwycenia.
Uważaj, bo to jest bita szyba, żebyś się nie pokaleczył.
Dzień dobry. A liczyłem na dach tutaj.
Drugie N, ale na dachu znowu.
Tak, trzeba dwa razy.
Wiktor, Wiktor. Pod sobą masz framugę, może namiot tu będzie łatwiej.
O, jest dobrze, jest dobrze. Teraz jedną nogę oprócz na framugę. Właśnie niżej jedną nogę oprócz na framugę.
O, no, no, no. Jeszcze.
Jeszcze.
Nie sięgnę chyba.
No to jak
To złap się jeszcze niżej,
Ale dam radę. Mam plan.
jeden szczebel niżej.
Nie wątpię. Weź jedną ręką na szczebel niżej, drugą ręką i to na dół.
Czekaj, tak. Ta kamera przeszkadza.
Ja to samo, ja to samo chciałem tutaj. Dobra,
No muszę ciało
ja mówię, że mam otwarcie, ja nie będę kurwa kłamał, bo ja w chacie nie jestem.
No i teraz zwolnię pójść. No jeszcze odrobinę, jeszcze centymetr. Pójdź kurwa powoli. Nie, wyżej, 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 wyżej.
Wyżej, wyżej, wyżej nogę, wyżej nogę.
Wytrzymasz.
O, dobra. <laughs> Kurde. Już myślałem, że będzie słabo.
Kurwa, dobra, no. Nie, to sobie robimy związane.
Uff, dobra.
Wiktor, jesteś kozakiem.
Złaź kurwa.
Myślę technicznie mam możliwości, ale tam też nie będę ukrywał, że psycha z tym siadła trochę.
Wiesz co?
Nie dziwię się.
Wiesz co? Dobra, zrobimy, idziemy teraz na obchód, jak nie ma, to wracamy tu.
Ja bym odkrążył halę, poszedł tutaj dalej dłuższą ścieżką.
Ta, bo... Mi się też wydaje, że oni wchodzili bardziej tam.
Ale nie, bo to jest pierwsza hala i tak tam wejdziemy, to i tak tutaj trzeba było dalej.
Tak, tylko że może to będzie jakaś lepsza droga.
No, tylko panowie musimy się cofnąć.
No. Ale mi się wydaje, że oni wchodzą bardziej w stronę biura. W sensie po tych biurach i tam gdzieś.
Jezu, to jest do zrobienia.
Ale nie no, da radę, tylko no mówię.
Da radę, tylko kurde, jak to się ruszyło.
Zejście traktorowe.
No, zejście jest mocne, ale jak mi się ruszyła ta noga na tej drabince, to wtedy mi trochę psy.
Tak patrzę, no ja lekko wyżej jak byłem, to spadłem wtedy z tej kamienicy opuszczonej. Bo ja spadłem z pierwszego piętra opuszczonej kamienicy kiedyś.
No.
O kurwa, i coś się stało, czy nie?
Nie no, jak widać żyję. Nic się nie stało.
Pode mną się raz dach zawalił, to też lekka trauma jest.
No tam, na Jądrowce.
No, na takiej ubojni opuszczonej.
Jak się zawalił?
Dosłownie po prostu się zapadł.
O ja pierdolę, i co?
No i no ręka mi trochę rozwalona była. Nawet nie trochę, ale no.
O kurwa. No to lipa.
No.
Czy to wejście do hali nie ma cichej czujki?
Dobra.
No.
No to ja bym po prostu wrócił do tamtego starego wejścia i tam przejdę na halę.
Ja bym poszedł, to...
No wejście do hali, tak, na pewno to jest.
Ja mam inny.
Tutaj nie ma tam jakichś drabinek na tamtym dachu. Z tamtego dachu na górę?
Ja też szukałem wzrokiem.
Może niby po tych... Nie wiem.
Dobra, może wejdźmy do środka hali i pójdźmy do tych biurowców.
Właśnie tak.
I z biurowców wejdziemy, spróbujemy.
No to tam może klapa na dach, coś takiego.
Albo po tym tarasie.
No.
Nie wierzę, że nie ma wejścia od środka na dach.
Ale ja bym poszedł tędy, po prostu przeszedł halę i poszedł tak.
To idziemy, ho.
No.
Hali, no. No, coś siedzą.
Tak, to jest tu tam.
No, jakiś... Już niedługo.
On niedługo to już 3 tygodni się nie będzie.
No, ale mówię, że już niedługo będą tak mogli.
No są
A, no to tak. Dobra, to idziemy. I na biurowce.
No, na biurowiec. Najwyżej jeszcze można tym tarasem na dach.
tymi drzwiami trochę ładnie, nie?
No ja bym spróbował tam.
Widzę, że tu jest na dach możliwość. Po tym tarasie takim na dach może się da.
Którym tym?
No, tym takim, no.
A tam na drabinkę nie idziemy.
Nie wiem, coś mi się wydaje, że tam ktoś kiedyś wchodził. Ale...
Dobra, chodź do tych biurowców, tam popatrzymy. Nie marnujmy czasu.
No, spoko.
No to ten.
Tędy?
Tam jest pomost taki.
Ej, no.
A jak się złapiesz?
Też fakt. I też on nie idzie do końca do góry.
No.
Albo dobra, chodźcie spróbujemy, bo lepsze nie
O.
Nagrywasz cały czas?
Nie.
Co?
Chociaż się sobie
Tylko że to jest tam. Jest śmiesznie, dobra. O!
Nie wiem, to jest.
To jest... O kurde, dobra, zobacz tutaj.
Tu, patrzcie. To jest tu wyżej, tutaj na tym daszku.
Czy to jest... Ale tam dalej nie idzie wejść, to jest tylko ten pomost i tam też wyżej nie idzie.
Dobra, to wracamy tam.
No, skoro... Tak, od tych biur dawajcie.
Dobra, nie ma co.
Jak najmniej ryzykownie po prostu, nie?
Tak.
Ej, a tu?
Właśnie patrzymy tam.
A tam dalej jest przejście, czy nie wiesz?
Nie wiem, tam to jest całe przegnite, to są deski, nie?
Może zobacz, sprawdź szybko, jak dasz radę. I daj nam info.
Co?
Niech pójdzie sprawdzić tylko, jak tam z tym.
No to jest wszystko przegnite u góry, słuchaj. Zobacz.
No, ja widzę.
Ty, uważaj.
Uważaj bardzo.
Tam są deski złamane dosłownie u góry.
No. Robimy to. Dobra, robię to.
Dobra, ja teraz chodzę tam i będę patrolował.
Na czatach, no jak coś dzwoni.
Tak, no. Tutaj nic nie.
Wyżej.
Co?
Jest drabinka wyżej.
Czekaj chwilę, nabiorę tylko oddechu i lecę. Ostrożnie tu trzeba. To się chwieje akurat, ale... Dobra.
Trzyma.
O kurde. No wytrzyma. Wytrzyma. Jeszcze trochę. Ua.
No, jest blisko.
Co?
Blisko już nagrywasz cały czas?
Tak. Jezu.
Musisz tak dupą na to okno usiąść i się przyślizgnąć.
Wiem. Trochę łapy bolą od tego, nie? Bo...
No gościu, jak to szybko robisz, to można.
Jest już git.
Wejdź wyżej, wejdź wyżej jeszcze.
Jeszcze chwila. Dam radę.
No ja wiem, musisz.
Plecak, albo dobra, nie wiem, jak to zrobię.
No daj plecak, bo bez plecakiem nie wejdziesz.
No. Kurde, że mi nie zleciał. Weźmiesz mi go?
No trzymam już. Tylko teraz muszę.
Mogę puścić?
No możesz puścić.
Jasne, dobra.
Dobra, mam.
Dzięki.
Nie masz nic w plecaku?
Telefon mam.
Dobra, to bez niego będziemy włazić na górę. Czy chcesz z nim?
No właśnie, mogę bez niego chyba.
Teraz na to musisz usiąść dupą.
Foty jakieś trzeba, ale... Dam radę, tak?
Patrz, na to musisz dupą usiąść. Ja się tak przełóż głowę, tak przełóż głowę.
No, ja mam. Już tędy?
No albo tędy. Zajebiście. Teraz się odwróć dupą, na to usiąść. Musisz tak powygimnastykować.
Wiem, ja po prostu stres jest, nie? Trochę.
Wiem właśnie, masz lęk wysokości?
Nie jakiś duży, trochę.
No właśnie, nie wiem wysokości.
Ale ja lubię przełamywać swoje lęki, wiesz?
No i o co chodzi?
Wow.
Dobra, bierz plecak i wbijamy. Jest git.
Zajebiście. Wezmę sobie. Trzeba foty z dachu mieć w końcu. <laughs>
Dobra. Tego dachu, tam z tego dachu na kamerę popatrzymy.
No.
Ja ci wskażę bliżej.
Dobra.
A jest co innego tutaj. Jest fontana. Jest to.
Wieżyczka? Jest, jest.
Bo nie tamtego kąta. No nad tym, no są liście też.
No tu ten dach o dziwo stabilny, to niemiecka konstrukcja.
Ładnie.
Też nie ma co się rozwalić, tak szczerze.
Dobra, musimy robić tutaj speedrun, mega szybko.
Dobra, ty pierwszy dawaj, nie? Bo we dwóch nie.
Tak, ja pierwszy.
Jest git z drabiną?
Git, git. Tylko się ta rura obok, weź tę drabinę przytrzymaj.
No. Ło. Co tam?
Na końcu się chwieje troszkę.
Dawaj szybko, bo jesteś na widoku. Dawaj, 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 biegnij. Mamy to?
Zajebiście.
Udało się, kurwa.
O kurwa, zajebiście. O, ZNTK w końcu, po tylu latach, kurde.
Mamy szczyt ZNTK. Ładnie, dobra, tutaj myślę na to trzeba się wbić.
No, tam odpoczynek.
O kurwa, ale nie zajebista. To chodź tutaj do cienia.
Kurde, bo jednak łapy czuć.
No, zajebiste widoki są.
Jak tak wolno. No.
Cały Poznań widać.
Marzyłem o tym momencie tyle lat.
No, super.
<laughs> Mi się oko zaszkliło. <laughs> Nie wiem, czy ze stresu, czy z tego. Możemy tu przy napisie bardziej.
Tutaj też jest napis, ale dobra, chodźmy na ten.
Dobra.
Tutaj jest piorunochron nad nami.
To jak wolisz, nie?
No a ten idziemy, dobra.
O kurde. <laughs> To jest widok.
Mówię, ja uwielbiam.
Cały Poznań. Wszystko mogę pokazywać.
O kurwa, ja pierdolę, gościu, chodź tu. Jest pięknie.
Jeszcze całą halę, ja zobaczę przez tą. Tylko ostrożnie, żeby okno. Ale patrzcie to. <laughs> Jaka hala. Niesamowita. Łapy czuć, ale to nie chodzi o to. Zakłady naprawcze taboru kolejowego. <laughs> Poznań.
Mega.
No.
Mega, mega, mega.
Wow.
Inaczej się tego nie da skomentować, kurwa, brawo, daliśmy radę.
Trzeba foty porobić. Wywiozę. Wow.
Ja pier... Jest pięknie.
O, sobie odpocznę chwilę i zaraz zatrzymuję nagrywanie. Porobię trochę fot i tak dalej.
Przepraszam, że jesteśmy widocznie z całego Poznania, ale...
Patrzcie, tu widok na cały Poznań. Po prostu niesamowita. Tak można zakończyć tą legendarną erę ZNTK. Zaraz mam nadzieję, że widzimy się na dole. Ja tu porobię trochę fotek i...
I widzimy się na dole.
Tak.
Ty, a ciekawe, który jest ten z wagonami, to w ogóle sobie Ciekawe, co w ogóle z wagonami robić.
Z wagonami to jest ten zabytkowy, ten duży. No ej, no właśnie, no. Ale tu zobaczcie, jaki smutny widok.
No są takie kolorowe, one wartości nie mają, nie?
Tu też coś stało małego, też zburzyli.
Tak, to jest coś.
Ale nawet nie pamiętam, co tu było. To zbliżamy się do naszego Nemezis.
Ej, tutaj ten kabel idzie.
To faktycznie nowy.
A tutaj nie ma, donikąd idzie.
On się urywa tutaj.
Ej, ale ktoś go urwał może, czy co?
No, to jest świeży kabel, to jest niemożliwe, że...
Może ktoś sabotaż zrobił.
Może dlatego wieżyczka nie, a nie, bo to panele.
Siema.
Ale to wstawili.
<laughs> Takiej akcji nie było, żeby prowokować specjalnie.
<laughs> Machamy do pana.
Dobra, podchodzimy pod, podchodzimy pod.
No. Dobra, ja sobie rzucę okiem jeszcze na tą odlewę.
O Jezus, pamiętam tą halę, a dawno tu nie byłem.
Piękny, ale ten biurowiec mój ulubiony, on był długo dobrze
No.
Tak.
zachowany, naprawdę. No, idziemy.
Dobra, gotowi?
Tak.
Żeby tylko piłki nie dostał.
Żeby żadnych czujek nie było. <laughs>
Legendarny tekst.
No, o, tu raczej będą. Okna też już wynoszą.
To jest obstawione.
Ej, tam są czujniki, zobaczcie.
Ale jest, nie? No.
Są czujniki. Ale nie w naszą stronę.
Trzeba. Ale z bliska fotę. Niech ma. <laughs>
W naszą stronę czy nie są?
Patrz, jaka maszyna zagłady. Patrzcie to. Jeszcze megafon normalnie. Kamer chyba z 5.
Na każdą stronę świata, o kurwa, to jest
Tak.
Siema.
drugi kontener.
O, maszyna zakładu z nami.
O! Tędy, tędy! O, dobra.
Zamknąłem mordę.
Co tam alarm jakiś, nie? Dawajcie w bok, w bok. Dobra. Prosto. O kurde. Ale... Jo.
Nagrałem to!
Też jać. Co za akcja. O cholera. Ale szkoda, że bez megafonu.
Tak.
O.
A on się też wyłaził. Taki żółwie. Ty, on to włączyli.
Ale to była akcja. Jako... Ale akcja.
A, to oni to nie zrobi. Oni chuja mają do tych terenów, to już nie jest PKP.
O. Nie no, idealne zakończenie przygody z ZNTK.
No nie.
Jeszcze szkoda, że megafon nie zaczął nawalać. Ale na końcu jak byliśmy w tej hali, to jeszcze się coś odpaliło chyba. Jakiś alarm dodatkowy.
Tak mi się wydaje, tak, bo się zaczęło wyjść hali później.
No.
Co? Fajnie, że być mogę później.
Uj, uj, uj.
A tu hali się rujuje. Nie wiem, ale tutaj mówię hali.
A ja nie nagrane jest?
Nagrane, nagrane. Dobra, tutaj kończę przygodę z ZNTK. Żegnamy to piękne miejsce. Będziesz na zawsze w naszej pamięci. Żegnaj.